W dzisiejszym odcinku.
Jest ryba. Jest silniejsza ryba. Ale jeździ po zaczepach. Uuu, to nie jest okoń, bo już to widzę. Szczupak? Czy... Wyłaź z tego zielska. Jest! Jest, jest, jest mały, ale jest. Pierwsza ryba na smużaka. Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przesunę się trochę. Z tej strony Max. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ultralightem na mojej pobliskiej rzece, niedaleko mnie. Wiadomo, jakieś tanty, lekkie główki, czeburaszki, okonie i te sprawy, ale później dojdę w takie miejsce, gdzie po prostu spróbuję połowić troszkę smużakami, bo jest tutaj dużo kleni i myślę, że jest do wykonania złowić jednego klenia. Może i mam krótkiego kija, bo <laughs> 210 cm. Shimano Sahara, Robinson River Master do 5 gram. Zobaczymy, co z tego będzie. Zachęcam Was do oglądania. Trzymajcie się. Miłego oglądania. A więc zaczynamy przy jakimś mostku. Przy jakimś mostku, na którym... Nie, to nie jest. No mostek, ale tutaj też się śmieci zatrzymują. Tutaj kiedyś kiełbia na spinning złowiłem na tantę. Ale jak wiemy, na tantę można złowić wszystko, nawet sumika. Chwila, fajnie chodzi. Kurde, elegancko śmiga. Aż sobie poprawię. Patrzcie, ryba w pierwszym rzucie, bo tamten rzut był tylko po to, żeby zobaczyć, czy fajnie chodzi. Jednak nie. Dobra, nie ma co tego przedłużać. Jak będą ryby, to się widzimy. Aj, garbus walnął mi przed samymi nogami, aż go zobaczyłem. Ale nie mogłem go wsiąść po prostu, bo już miałem przypon fluorokarbonowy na przelotkach, więc już on był tak blisko. Ale to był okoń 20+. Wątpię, żeby poprawił. Te okonie nie są aż takie głupie, chyba. <laughs> Poprawił. Dobra, ale fajny. A czy nie wiem, czy to ten. Jak wymiar będzie mieć lekko. Fajnie zaczynamy. Kurde, tutaj nie wiem, czy są większe okonie. Niby co jakiś czas trafi się coś większego. Ale dobra, zaczynamy całkiem spoczko. Taki, no wymiar raczej będzie z 18. Chlub do wody. Nie ma sensu go trzymać dalej.
Jest wariat. Odprowadził mi z dosyć daleka. Od kolejny taki fajny. Też wymiar. Taki sam jak tamten. Ładnie, ale raczka ma na zewnątrz, ważne, że haczyk w środku. Czekajcie, wędkę sobie jakoś oprę o nogę. Ot taki przyjemniaczek. Ot ten sam taki, no wymiar będzie. Kolor fioletowy. O dziwo robi tutaj robotę. Bo wcześniej łowiłem tylko naturalne, wiecie, sporadycznie jakiś motor oil, ale to i tak można powiedzieć, że jest to kolor dosyć naturalny. A teraz biorę kolor fioletowy, jakiś raczek, który testowałem. Ten szalone raczki, te nimbiple. Nie wiem, jak to wymówić. Jest to fajna opcja na rzeki. Płytkie nawet. Lekka czeburaszka, jednogramowa, nie więcej. Znaczy zależy wszystko od rzeki. I tym już można pięknie śmigać. Niestety zerwałem swojego raczka, a miałem ostatniego. I przed chwilą taka sytuacja, że spadł tutaj liść. Normalnie o tutaj do wody. Patrzę na niego, on płynie i po chwili kocioł i coś go wciągnęło. Pewnie kleń. Tutaj często są okonie. O wilku mowa. Okoń czy kleń? Okoń. A wilk tuż tuż. Fajny taki kurdy. Tutaj są bardzo jasne te okonie. Ale dzisiaj wyjątkowo dobrze, bo chyba same wymiary. Gdybym chciał, to bym brał na patelkę. <laughs> Nie, nie jem ryb. No, większy niż ręka będzie to 18. Przynajmniej w moim okręgu jest 18. Wypuszczamy. Kolejny. A ten już mniejszy trochę. Ale nie wiem, co tu jest, bo ani tu nie jest jakieś głębsze miejsce, ani nic. A ryby i tak tu siedzą. Znaczy okonie i chyba klenik jakiś był.
I też nie lubię takiego łowienia, bo jak masz pewne miejsce... Sarna. Jak masz pewne miejsce i po prostu robisz tak i se podbijasz. Tak normalnie trochę łowienie na lodzie. Ale se złowię trzy okonie, jak jeszcze jeden wpadnie, lecę dalej. Nie ma sensu kłuć tych ryb. Chyba wspominałem kiedyś o tym czymś na odcinku, ale tutaj jest droga, przez którą przepływa rzeka. I takie nietypowe, ale ryby normalnie sobie często przepływają. Tutaj, tu. Czasami nawet widać, jak się stanie gdzieś i fajnie słońce zaświeci, jak jakiś klenik przez tą drogę przepłynie. Kiełbie tutaj to są zawsze. I uciekają tylko od samochodów. Uff, klenie chyba nie istnieją. Niby je widzę co jakiś czas, jak pokażą się, ale zero reakcji na smużaka. Ja też wiem, że ja jeszcze nie umiem tym aż tak bardzo dobrze łowić i się dopiero uczę. Ale jakiś mógłby wziąć. Ot, nawet taki piętnastak. Czasami widać właśnie. Bo to jest fajna woda i je widać. One raczej mnie nie widzą, ale nie wiem. Właśnie też może być to, że one mnie widzą. I też mam jednego smużaka. Więc może im kolor nie podpasować czy coś. I też nie będzie dobrze. No co, lecę zaraz dalej próbować. Bo widzę, że klenie na tej rzece całkiem licznie występują. Gdyby jeszcze tak chętnie brały. <laughs> Nie, ale jakby jeden klenik, ja już będę zadowolony. Naprawdę. Bo to taka satysfakcja, że w końcu złowiłem coś na smużaka. Chyba że założę zaraz zwykłego woblera. I na woblera będę chciał bardziej. Patrzcie, przez jakie chaszcze ja będę szedł. Nie trafił. Nie trafił, a już zaatakował. Widziałem, jak on ten pysk otworzył. No trochę niżej, by było widać rzekę. I może jakiś atak z powierzchni uda się zarejestrować na wideo. Ale przeatakował taki nieduży, ale kleń. Te ryby mnie kiedyś wykończą. Idealnie. No idealny rzut. Jest! Jest, jest, jest mały, ale jest. Pierwsza ryba na smużaka. Nie zepnij się, kochany. Jeszcze okoń to jest.
<laughs> Pierwsza ryba na smużaka i okoń. Dobra. <laughs> Może być tak. Ech. Udało się, no. Co mogę powiedzieć? Może nie kleń, ale zawsze cieszy. Stary, aż mu zrobię zdjęcie na pamiątkę, że pierwsza ryba na smużaka i wypuszczamy go. Dobra, zdjęcie pamiątkowe jest. O stary, ale żeś zażarł się. Liczyłem, że to będzie klenik, ale zawsze cieszy. Teraz tyle hałasu narobiłem. O, to raczej nie ma co liczyć na rybkę. Ale zawsze można rzucić. Jeszcze podbierak sobie muszę zaczepić o plecy. Bo klenie w momencie się pochowały. Już widzę, jakie to są mądre i płochliwe ryby. Kiedyś myślałem, że jazie są od nich mądrzejsze, ale w porównaniu do kleni jaź jest głupi. Tak moim zdaniem, na moich wodach tak wygląda. Dobra, trzeba iść dalej. Jak okoń napłoszył wszystko, to lecimy w poszukiwaniu innych. <sighs> Co ja mogę powiedzieć? Zerwałem swojego jedynego smużaka. Mam chyba jakieś małe woblery z AliExpress. Albo nie wiem co mam. Jakieś ogólnie małe wopki. I będę próbować na małe woblery. Popróbuję łowić na zwykłą tantę na lekkim obciążeniu. Może to skusi klenia, bo sporadycznie zdarzało mi się łowić klenie na tanty. Zaraz spróbuję znaleźć w pudełeczku jakiś zielony, taki fest naturalny kolor, a nie różowy, czy tam fioletowy. I myślę, że się może poszczęścić. Ale zobaczymy. Jest ryba. Jest silniejsza ryba. Ale jeździ po zaczepach. Uuu, to nie jest okoń, bo już to widzę. Szczupak? Czy wyłaź z tego zielska? Wziął w najgorszym możliwym miejscu, w którym mógł wziąć. Szczupak. Ale... Kurde, no nie mam pomysłu.
Czy ja go podniosę na żyłce? No. Obciął. Aj. No, ale tak to jest, bo duże zbocze było. Dobra, ile on miał? No z 40 cm, 30. Ale nie spodziewałem się, że tutaj będą szczupaki. Szkoda tej obcinki trochę, bo chciałem przynętę, ale nie miałbym go jak podebrać. Zobaczcie, co jest pode mną. Nie ma opcji, aby zejść. Ewentualnie, nie, musiałbym go podnieść na kiju, a nie chciałbym ryzykować na kiju do 5 gram podnoszeniem takiego szczupaka. Założę nową tantę i próbujemy dalej. Tak, zakończenie jest w tym samym miejscu, co nagrywałem wstęp. Dzięki wielkie za oglądanie. Udało się połowić tam szczupak, parę okoni. Kleni niestety nie, ale to kwestia czasu, bo kupię sobie smużaki, fluorokarbon taki trochę dłuższy, będę robić przypony i myślę, że no kwestią czasu złowić, bo były jakieś wyjścia, były próby ataków. Wiecie, nie zawsze się wszystko udaje. Rzut na zakończenie. No, ryby nie istnieją. Na razie, cześć.